Raczej mało kto zabiera dziś ze sobą aparat, nawet na dalsze wyjazdy. I tak naprawdę chyba nikogo już to nie dziwi. Możliwości fotograficzne smartfonów są nieporównywalne do tego, co oferowały telefony komórkowe kilkanaście lat temu. Poza tym każdego roku pojawiają się usprawnienia, nowe funkcje i tryby, które sprawiają, że niezależnie od warunków oraz <laughs> naszych umiejętności, możemy zrobić naprawdę dobre zdjęcie. W 90% przypadków, albo <laughs> nawet częściej, polegamy na trybie automatycznym, który dostosuje ostrość, balans bieli, ekspozycję i wszystkie inne aspekty każdej fotografii. Dlatego tak ważne jest, by sprzęt współgrał z oprogramowaniem. Huawei P50 Pro oferuje 4 obiektywy, pomiędzy którymi można wygodnie przełączać się za pomocą pojedynczych tapnięć w ekran. Jeśli oczekujemy dokładniejszego kadrowania, bez problemu skorzystamy z suwaka, wybierając żądany widok. W tym miejscu warto zaznaczyć, że obecny w P50 Pro teleobiektyw zapewnia nam optyczny zoom do 3,5 raza, co w wielu przypadkach będzie naprawdę pomocne. Hybrydowy zoom, łączący w sobie optyczny i cyfrowy, pozwala na przybliżenie dziesięciokrotne i wtedy odczujemy działanie stabilizacji obrazu, które umożliwi zrobienie takiego zdjęcia, o jakie nam chodziło. Jeśli nie mamy pomysłu na fotkę albo nie wiemy, z jakich ustawień skorzystać, wtedy z pomocą przyjdzie funkcja AI Mistrza Fotografii. Jedno tapnięcie sprawi, że aparat zacznie dokładnie analizować scenerię. Na ekranie wyświetlona zostanie wtedy na przykład propozycja zmiany obiektywu na szerszy, byśmy uchwycili więcej, albo uruchomiony zostanie tryb Super Makro, dzięki któremu zrobimy świetne zdjęcia przedmiotów z naprawdę bliska. Mówimy tu o odległości zaledwie 2,5 cm. U dołu ekranu tradycyjnie dysponujemy opcją przełączania się pomiędzy głównymi trybami pracy aparatów, więc właśnie tutaj możemy sięgnąć po automatyczny tryb portretowy, który zrobi wszystko, by twarze na zdjęciach były odpowiednio wyraźne i ostre, a tło właściwie rozmazane, by uwypuklić pierwszy plan. W tym miejscu możemy też pozwolić aparatowi na ulepszenie właśnie robionego zdjęcia, na przykład rozjaśnienie niedostatecznie widocznej twarzy fotografowanej osoby. Za pomocą suwaka zdecydujemy, w jak dużym stopniu chcemy polegać na tej funkcji, zaś dzięki efektom już w momencie fotografowania możemy podejrzeć, jak zadziałają poszczególne rozwiązania. Oświetlenie sceniczne czy okręgi mogą dodać charakteru i wyrazu zdjęciom portretowym, a jedyne, co musimy zrobić, to zdecydować się na jeden z nich i po prostu zrobić zdjęcie.
Żadnej zmiany obiektywów i czasochłonnej obróbki przy komputerze. Dla miłośników zdjęć produktowych przygotowano tryb przysłony, w którym tło jest automatycznie rozmywane, tak by fotografowany przedmiot prezentował się jak najlepiej. To zdecydowanie lepsze rozwiązanie niż tryb portretowy, po który często sięgano do tej pory, a przecież został on stworzony z myślą o fotografowaniu ludzi, a nie przedmiotów. Dzięki temu zyskujemy bardziej naturalny efekt bokeh, który tak znakomicie podkreśla to, co chcemy pokazać na danym zdjęciu. Huawei oddaje w nasze ręce manualny przełącznik z zakresem od f0,95 do f16, więc mamy spore pole do popisu, manipulując głębią ostrości. Oto fotograficzne możliwości nowego Huawei'a P50 Pro w trybie automatycznym, a w następnych materiałach przyjrzymy się, co potrafią te obiektywy w trybie Pro, jak wypadają zdjęcia w ruchu oraz w nocy, a także jak nagrywać wideo za pomocą właśnie tego smartfona. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym wideo.